Za nami najbardziej ekscytujący deadline day od lat. Oto najważniejsze transfery ostatniego dnia okna, które mogłeś przegapić. Nicolas Jackson po wielu zawirowaniach ostatecznie dołączył do Bayernu Monachium, choć jeszcze kilkanaście godzin wcześniej władze Bawarczyków kazały mu wracać do Londynu. Adrien Rabiot przeniósł się na zasadzie wypożyczenia z Marsylii do Milanu, podobnie jak Højlund z Manchesteru United do Napoli. Inter również na zasadzie wypożyczenia pozyskał Akanjiego z Manchesteru City, a Jamie Vardy po całej karierze spędzonej w Anglii postanowił przenieść się do Cremonese. Antony uwolnił się od Manchesteru United i za dwadzieścia dwa miliony wrócił do Betisu, tym razem już definitywnie i całe szczęście, bo Sevilla to najwyraźniej jego miejsce na ziemi. Do innego klubu z Sewilli z kolei przeniósł się ktoś, o kim nie słyszeliśmy już bardzo dawno. Alexis Sanchez trafił do stolicy Andaluzji z włoskiego Udinese. Dalej wymiana bramkarzy na linii Fenerbahce P S G Manchester City w końcu się dokonała. Do Turcji powędrował Ederson, a do niebieskiej części Manchesteru przeniósł się Donnarumma. Wieści o tych transferach, ale również wielu innych wydarzeniach ze świata piłki znajdziecie w aplikacji FANGOL. Cały piłkarski świat w jednym miejscu. Pobierz już teraz. Największym transferem całego letniego okna, który jednocześnie dokonał się dopiero w jego ostatnim dniu, to oczywiście Alexander Isak, który za sto czterdzieści pięć milionów euro trafił z Newcastle do Liverpoolu i zakończył ciągnącą się tygodniami sagę. A to wszystko wydarzyło się tylko jednego dnia.